Siemano, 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 witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj wjeżdża Temporal Forces. Proszę bardzo, mamy 2-3 paki, mamy dwa pojedyncze blisterki, będą promki, żetony. No i miejmy nadzieję, że niesamowite dropy. Mikrofon przesunięty. No, mogliby coś z tym zrobić, żeby to się trochę lepiej otwierało. Jak oglądaliście ostatni opening, to wiecie, że Ace'y dobrze mi dropiły, ale dzisiaj liczymy na jakieś SIR, coś fajnego, żeton, proszę bardzo, na bok, kod dla widza, śmietnik przysunięty. Mamy pierwszą promkę. Karwana, na, na, na. A gdzie są koszulki? Ty, nie ma koszulek. Dobra, trudno. Nie no, nie może tak być. Dobra, wróciłem. Koszulki są naszykowane. No bo przecież będzie bardzo dużo potrzebne koszulek i bardzo dużo toploaderów, prawda? Więc na to jesteśmy przygotowani. Mamy, dobra, dwa boosterki na razie. Tutaj kod dla widza. Tutaj promka Bellibolt. Ale się świeci cały. To wariat. No i proszę, piękna koszuleczka. No, uzupełniamy promeczki na pewno w ten sposób. Ostraczek się wywalił, ale się dzisiaj dzieje na tym odcinku. Żeton ten sam. Spał ci, pał mi. Kod do śmieci. Dobra, mamy dwa boosterki na razie. Zobaczmy dalej. Cyclizar. Dobrą nazwę ma ten Pokémon. Jeden boosterek, drugi boosterek, trzeci boosterek. No i tutaj promeczka. Tu żetonu nie ma. Bardzo dobrze, mniej plastiku. No i to jest fajny trzypaczek z klefą. Fajna promka. Jeżeli chodzi o trzy paki, to myślę, że fajna promka z klefą. Kodzitson, klefa w koszuleczkę. No i zaraz przechodzimy do openingu. No. Zobaczmy, co tam kryją te temporalne forcesy. Miejmy nadzieję, że syte dropy, maksymalny pasek. Ja nie wiem, ja jestem chyba stworzony do dropienia.
Beltów. Lickitung, Slugma, Solosis, Iron Hands. To powinno być, śmiesznie wygląda ta karta bez holo. To taka z przyszłości karta. Beldum na rewersie, Screamtail na rewersie, Magcargo jako holo. O, wywaliłem kod, już wam go daję. Jezu, Ace. Znowu Ace. Znowu mamy Asa. Znowu trafiamy Asa. Slugma, Solosis, Skitty, Eri, Buddy Buddy Poffin, Centiskorch, Grubin. Jest, Chatot. Ale fajne, gołębie na kablach. I Iron Wariat jako holo. No dobra, mamy dropik. Bardzo ładny. Illustration Rare. Naprawdę fajna karta. Fajne są te karty. Ładne są te obrazki. No ale jeszcze jakieś special. SIR by się nam przydało. Sableye, Tusk, Morty, Torracat, Cotton i Fluttermane, Misdreavus z przeszłości. SIR. Azumarill, Grubin, Medicham, Shiftry, Melmetal na rewersie, Mackel, Iron Wariat znowu. Trzy boosterki nam zostały. Trzy boosterki nam zostały. Bramblin, Sandy Shocks, Rapidash, Neo Upper Energy, Ace Spec. No dobra, dużo tych świecidełek Ace Specowych. To nowa karta w tym dodatku, która wchodzi. Może dlatego jej na razie tyle dropi. Może to na tym polega, że tyle ma jej dropić, nie wiem. Lickitung, Charjabug, Slugma, Shaymin, Vikavolt, Poke Ace Collector, Sandy Shocks, Iron Thorns, proszę. Tyranitar z przyszłości, metalowy. Ale my jesteśmy po prostu asami. Nie ma żartów. Poke Ace Collector. Proszę bardzo. Last pack.
Jak tu nie będzie SR-ki, to otwieramy jeszcze jeden taki zestaw. Nie ma. Słowo się rzekło. Słowo się rzekło. Otwieramy jeszcze jeden taki zestaw. Ja tylko zrobię tutaj na to miejsce. Tutaj są dropy z pierwszego, tu moje promki. Dwa żetony, holo. No nic. Poke Ace Collector. Chyba muszę zmienić nazwę. Idę po następne. Dokładnie taki sam jeszcze jeden zestaw. To się ciężko naprawdę otwiera. Nie lubię tego otwierać, bo zawsze ta pierwsza warstwa odchodzi inaczej. Cyk, promeczka, klefa, powtóreczka. Śmietnik pełny. Trzeba go opróżnić. Dajcie znać, czy podoba Wam się ten dodatek. Dla mnie jest całkiem ciekawy, ze względu na te ace'y, bo to nowa fajna karta, fajnie świeci. Piękny amarantowy kolor. Jak to zostało na jednym z moich live'ów ustalone. To nie jest czerwony. Nie, nie. Nie bądźcie zmyleni. To nie czerwień. To amarant. <laughs> Tak się właśnie PokeGemCollector zna na kolorach. Dochodzi plastików więcej. No, zobaczmy. Będziemy mieli lepszy ogląd, jak te trójpaki i jednopaki dropią. Oj! Już jeden plastik by wylądował. Nie tam, gdzie trzeba. Lecimy. Puchiena. Wiglet. Fajna jest ta karta Wigleta. Nie wiem dlaczego, podobają mi się te paski. Jeden taki zgarbiony, jak ja na odcinkach. O. Zwykłe karty mają bardzo ładne arty w tym dodatku. Chargeback. O, Excadrill. Dobrze. Mamy jeszcze jeden drop. Udało się. I to fajny jest ten Excadrill akurat. Karmią go. No bo co, jak on kopie, oni patrzą, no to muszą go karmić.
Noctowl. Lickilicky, Metang bardzo ładny, Golurk, Shaymin, fajna karta. Na rewersie Vikavolt, Skitty i z przyszłości piękny Tyranitar. A może tu nie będzie Ace'a żadnego? To też by było ciekawe, nie? Że w tamtym tyle Ace'ów, a tutaj się skończy ace'owanie. Iron, Robaki i X. Ale w wersji Terra, czyli bardziej świecące, ale zwykły Exik też fajnie. Zawsze jakiś czy drop to dyskusyjne. Ale lepsza karta. Boltund, Elgyem, Hand Trimmer, Koraidon, Energia i Kodzik. No szybko idzie. Szybko idzie. Trochę tych dropów w tym poprzednim rozdaniu było. A teraz bez Ace'a? Czy Poke Ace Collector straci? No tu za to EX lecą. Swój streak Ace'ów. Fajna karta. Sosbak. Unfezant, Totodile, Cutiefly, Dudunsparce. Dwa boostery to go. Tutaj słabiej trochę. W tym zestawie mam wrażenie, no bo tych ace'ów nie ma. Ja chcę ace'a teraz. Jak trafię, to będę marudził, ale chcę. Feraligatr, to wiemy, że tych promek jest najwięcej. Last Pack Magic 360 zrobione. Arbok, Bronzong. Jest, udało się. Master Ball. Master Ball Ace. Mamy jednego Ace'a. Pikachu fajny na rewersie. Ale streak zachowany. Dobrze. Zobaczmy, co dropnęło na odcineczku. Master Ballik, Torterra EX, Wugtrio EX, Excadrill, Maximum Belt, Heroes Cape, Neo Upper Energy, Chatot. No i tu promeczki do klasera.
Tak się prezentują. Fajne dropy. Ile tu było boosterów? 6, 7, 8, 10 boosterów. No jak na 10 boosterów całkiem fajnie dropią, mam wrażenie. Te zestawiki z trzema boosterkami z jednym. No jeszcze dodatkowo macie promki. Myślę, że fajny odcineczek. Zostawcie lajka, suba i napiszcie w komentarzu, czy wam się te ace'y podobają, bo bardzo mnie to interesuje. Nowa karta, czy wam się te ace'y podobają? Dajcie znać. Dobra, trzymajcie się, widzimy się na następnych odcinkach. No i cześć!